Cześć, witam Was, to ja. Dzisiaj Wam pokażę sztuczkę karcianą i no to zaczynamy. Potasujemy karty, żeby nie było, że tą kartę gdzieś trzymam, czy mam ją gdzieś włożoną, czy coś, żeby nie było oszustwa. Tasujemy ją sobie. Poprzekładamy. Tak, to tu, to tu, to tu. Ok. Tasujemy, tasujemy. Dobra, teraz tak. Wybierzecie sobie jakąś kartę. Ja tej karty nie będę widział. Tak, tu mam pełno tych kart. Całą talię. I tak, wybieracie sobie jedną kartę. Ja nie wiem, jaka to jest karta. Ze środka może być. Zapamiętajcie. Tą kartę położę tu. Połowę z tej talii odłożę tu na bok, tak żeby było ją widać. Tak. I teraz tą kartę, tą położę tu. Ona jest tutaj. Ta karta jest na samej górze. Tak, widzicie. Ok. Tą talię kładę tu. Ta karta jest na środku. Nie mam nigdzie nic wysunięte. Żadnej karty nie mam wysuniętej. Jak widzicie, mam je poukładane. Ok. Teraz tą kartę postaram się znaleźć. Nie wiem, czy mi do końca wyjdzie, ale postaram się. Szukam, szukam, szukam. Jeszcze raz poszukam. Dobra, chyba znalazłem. Nie jestem do końca pewien. To jest ta karta? Mam nadzieję, że tak. Sztuczka mi wyszła. Prosiłbym Was, żebyście dawali subskrypcje i łapki w górę. Jeśli już to zrobiliście, to dzięki.